Witam wszystkich. Tutaj fajne miejsce znalazłem na wiosce, spokojnie, jakiś zajazd. I pokażę wam nowy nabytek. Tym razem z Niemiec, z bliskich Niemiec, bo ile? Od 200 km, 200, nie wiem, 250 może, koło Lipska. O, zobaczcie, to jest nowy nabytek w oryginale. Zaraz powiecie, ale się podniecasz, stare graty wozisz. Niektórzy lubią nowe, niektórzy lubią stare. Zobaczcie, 80, nie, 90. 90 rok, 90 rok, 1600 kg. I można załadować ile? Tak, to jest chyba masa, tak? Nie wiem, nie umiem po francusku. Czy to tyle można? Nie, tyle nie można załadować. 3900? Nie. To jest chyba masa całkowita jego może tyle wynosić. No i tak, zauważyłem, że tutaj trzeba by było coś poprawić. Poprawić. Żebym mógł rozsiewać, to chyba trzeba tutaj coś pokombinować, bo to widzę jest pneumatyka, nawet nie wiedziałem, że tu jest pneumatyka. Ogólnie to jest w oryginale, no. Tutaj troszeczkę luz, ale ogólnie kręci się, taśma też się kręci, taśma w dobrym stanie, opony w dobrym stanie. Ogólnie no jest w oryginale, to jest model D038A. Jest brudny, jak się go myje, to nabierze blasku i zobaczcie, on nie był malowany. Nie był malowany, tak, podniecam się tym. Teraz pokażę wam jeszcze jak w środku. Coś może z tego będzie. Wydaje mi się, że będzie lepszy jak Piast. Przynajmniej większa skrzynia, tak mi się wydaje, że większa. Tak to wygląda. Taśma w fajnym stanie. Nie jest pordzewiały jakiś. Aczkolwiek stał na dworze, no. To jak na to, że stał na dworze, to całkiem nieźle wygląda moim zdaniem. No tutaj nic nie będę miał po prostu. Jeszcze dzisiaj dolecę. Mamy godzinę 18:40. Dzisiaj dolecę jeszcze do... No, gdzie dolecę? Do Polski pewnie dolecę jeszcze. Pewnie powinienem zdążyć. No, może podpowiecie mi co i jak, bo ja to z takim sprzętem jeszcze nie miałem styczności. Także możecie coś napisać o tym w komentarzu. Tu zobaczcie, jak fajnie chodzi, kręci się leciutko. Kurczę, no. No naprawdę, jestem podjarany, jak to fajny sprzęt. Taki stary, a taki fajny. Mówił, że wszystko funkcjonuje, no.
I w przerwach deszczowa nie żniwuje, więc na szybkiego lota do Niemiec. Dobra, to by było to tyle. Dogram jeszcze GoPro i trzymajcie się na razie. Cześć.